10 października, dzień 8 nowenny. Eucharystia to moja autostrada do nieba. Dziś szczególnie modlimy się o odwagę w odpowiadaniu na głos powołania do kapłaństwa, życia konsekrowanego, małżeństwa przez młodych naszej diecezji.
Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu i Duchu Święty, dziękuję Wam za wszystkie dary i łaski, którymi wzbogacona została dusza błogosławionego Carlo Acutisa podczas 15 lat przeżytych przez niego na tej ziemi. I za pośrednictwem zasług tego anioła miłości proszę o udzielenie mi łaski, o którą żarliwie Cię, Boże, błagam.
Błogosławiony Carlo Acutisie, który szukałeś zawsze Jezusa ukrytego w tabernakulum, udziel mi łaski głębokiego zapału eucharystycznego. Niech się tak stanie.
Dziękując Bogu za dary, jakimi obdarzony został Carlo w ciągu 15 lat swojego życia, módlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Boże, Ojcze miłosierdzia, wynieś do chwały świętych błogosławionego Carlo Acutisa, abyś przez niego Ty był jeszcze bardziej chwalony. Udziel nam zaszczytu nazwania go świętym, bowiem on żył według Twojej woli we wszystkich aspektach życia i za pośrednictwem jego zasług udziel mi łaski, której żarliwie pragnę. Amen.